No jak te kobiety rzucały się na mnie, co odpychałem je, mówię, nie tutaj, nie teraz. Na co? Proszę ojca. A jedna szła ze mną i szło ich pełno tych, tych, tych mikrusów. No co miałem zrobić? To wtedy uważałem, że minę miał tylko dobrze. Cały czas mi, Boże, żeby nie zrobił jakieś, jakieś grymasy, żeby mnie złapał, to wtedy jakieś wykrzywienie, on co, tak staje. Albo żebyś czasem nie podrapał wtedy, bo będzie jak się drapie. Nie, ale to szedłem, a jedna, idźcie stąd, tu później w T V N będziecie pokazywać, no, bo później powiecie, my będziemy was słuchać, a oni tylko zdjęcia robili. A to, to, to starsza pani, taki przekonany, naprawdę, słuchajcie, oni tyle, oni wywalczyli to wszystko i trzeba ich szanować. No, rozumiałem, prawda? Spychacz. Sam mógł wylina jeszcze raz. Tak, w każdym razie i, idzie jeden, och, idzie i tak idzie, i taka, taka tak stała, stała kwiaty i taka, takie ogrodzenie na kwiaty, tam tego i tak idzie i by wpadł, tam się przewrócił, by się, ale ostrożnie, a mówi, o, mówi, och, ryzykuje coś. Ja mówię, co pan mówi? Tylko niech pan nie ryzykuje. Wzięli te zdjęcia dla ciebie, mówię, później przyślijcie, muszę z jakiej gazety jesteś.